Syreny stop!
Szanowni Państwo, nazywam się Małgorzata Chyła, jestem organizatorką dzisiejszego protestu. Jestem prezeską oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego w Koszalinie, jednocześnie członkiem zarządu okręgu Związku Nauczycielstwa Polskiego Zachodniopomorskiego Okręgu, jak również radną Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. Jestem z koleżankami głodującymi od początku. Byłam z Państwem również w czasie zebrań, kiedy próbowaliśmy rozmawiać z panem wójtem Kupraczem. I w pierwszej kolejności chciałabym wszystkich bardzo gorąco i serdecznie powitać na dzisiejszym proteście. W szczególności moje koleżanki i kolegów, którzy przyjechali ze mną z oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego w Koszalinie i w Sławnie. Bardzo gorąco wszystkich członków